To jest już drugi odcinek ostrzegawczego filmu dla wartościowych i uczuciowych kobiet. Jeżeli ty jesteś taką kobietą, która po prostu pragnie długoterminowego i szczęśliwego związku, to jedną z najważniejszych rzeczy jest unikanie zadawania się z toksycznymi facetami, którzy złamią ci serce i zniszczą twoje poczucie własnej wartości. A przy okazji zmarnują ci przy tym wiele czasu i lepszych sposobności poznania kogoś naprawdę wartościowego. Aby takich gości unikać, no musisz umieć ich rozpoznać. No, niestety wielu z tych toksycznych facetów będzie się całkiem nieźle maskować, udawać przed tobą i opowiadać ci różne wymyślone historie, żeby po prostu zaciągnąć cię do łóżka. Dlatego zdecydowanie warto rozpoznać u nich objawy tej trującej ideologii, również te objawy, których nie widać od razu. Najważniejsze objawy i sposoby ich przetestowania opisałem w pierwszej części. Jeżeli jeszcze nie obejrzałaś tego filmu, to koniecznie zajrzyj do niego, podlinkuję ci go na ekranie końcowym. A niezależnie od tego, czy tamten film obejrzałaś, czy nie, to po obejrzeniu tego nagrania w ramach zajęć praktycznych weź głęboki oddech i poczytaj komentarze redpillowców pod tamtym pierwszym filmem. Większość z tych komentarzy pokaże ci po prostu, o jakich facetach my tu w ogóle mówimy. A wiedz, że to nie są te najgorsze, bo kilkadziesiąt takich najgorszych musiałem usunąć ze względu na ordynarny język. Jeżeli nawet teraz, oglądając ten film, możesz sobie pomyśleć, no co ten stary Alex wie o życiu, to przynajmniej poczytaj te komentarze i naprawdę zastanów się, czy chciałabyś mieć związek z facetem, który ma taki obraz świata i taki sposób wyrażenia się, jaki tam znajdziesz. Nie wierz mi na słowo, po prostu zobacz i użyj własnego umysłu intuicji. Jeśli chodzi o twoją intuicję, to też jeśli w rozmowie z facetem czujesz, że coś jest nie tak, to nie interpretuj wątpliwości na jego korzyść, tylko przestań się z nim zadawać i poszukaj kogoś, przy kim nie będziesz miała takiego odczucia. Nawet jeśli przy tych wątpliwościach no nie potrafisz dokładnie powiedzieć, co jest, ale pamiętaj, że natura dała ci taką zdolność, zdolność intuicji, aby cię chronić. No to wykorzystaj ją, a nie rób tak jak większość kobiet, które starają się w takich sytuacjach usprawiedliwiać faceta albo co gorsza zakładają, że go zmienią. Pomyśl też o tym, że czasem zatrucie umysłu mężczyzny taką szkodliwą dla ciebie ideologią może być tak samo niewidoczne jak to, że na przykład facet ma AIDS. No a w przeciwieństwie do AIDS, na takie zatrucie emocjonalne nie ma prezerwatywy, która mogłaby pomóc. I lepiej sprawdź i przetestuj gościa zawczasu, zanim złamiesz sobie z nim życie. Właśnie dlatego oprócz tych podstawowych wskazówek z pierwszego filmu, których tu nie będę powtarzał, bo możesz sobie obejrzeć, mam dla ciebie <laughs> jeszcze cztery dodatkowe obszary, w których możesz rozpoznać gościa zatrutego taką ideologią, która wyklucza go do poważnego i bliskiego związku z tobą. Takie rozpoznanie jest ważne, bo ich często ukrywane podejście takie jak nieufność, cynizm, skrajne podejście do dominacji czy traktowanie relacji z tobą jako gry mogą być bardzo, bardzo niszczące zarówno dla związku, jak i w ogóle twojego zdrowia psychicznego. Z tego powodu, jeśli chcesz uniknąć związku opartego na jakichś takich właśnie chorych zasadach, to powinnaś możliwie szybko zacząć sprawdzać, z kim tak naprawdę masz do czynienia. W tych czterech krytycznych obszarach, tak jak w poprzednim filmie, do każdego z nich najpierw podam Ci kilka przykładów, no, typowych wypowiedzi facetów, a potem przykłady pytań, którymi możesz potem delikatnie wybadać, jaki ten gość ma faktycznie obraz świata. To, co prawda, no nie da ci stuprocentowej skuteczności filtrowania takich gości, których powinnaś we własnym interesie natychmiast wykopać z swego życia, ale da ci spory margines bezpieczeństwa, a to już jest bardzo dużo, o ile oczywiście będziesz czujna, a potem konsekwentna w postępowaniu, prawda? Nie o tym dawaniu drugiej szansy, że on się poprawi i tak dalej, i tak dalej. Ułatwieniem takiego rozpoznania jest fakt, że większość tych toksycznych facetów ma co prawda dość wysokie mniemanie o sobie, no ale sądząc po poziomie komentarzy, które zostawili mi pod dwoma ostatnimi filmami, nie grzeszą oni ani nadmierną lotnością umysłu, ani też umiejętnością wyrażania się. I stosunkowo łatwo odkryjesz wiele właśnie poglądów, ich poglądów ukrywanych przed tobą. No, co prawda musisz się z tym liczyć, że ci inteligentniejsi może nauczyli się różnych zwrotów, choćby z mojego kanału. To przyznał otwarcie ten redpillowiec, który stał się inspiracją do nagrania całej tej serii. Ale jak zadasz proponowane przeze mnie pytania, to łatwo wyłapiesz różnicę między wyuczonymi zdaniami a nieszczerymi odpowiedziami na pytania, które zadajesz. Dlatego przejdźmy teraz od razu do rzeczy. Obszar numer jeden dotyczy przekonania, że mężczyzna musi zawsze być dominującą stroną, a kobieta powinna być podporządkowana, żeby związek działał. No cóż, taka postawa blokuje możliwość równo- budowania równowagi w związku. W związku z takim facetem to ty będziesz się czuła niedoceniana, twoje potrzeby i opinie będą ignorowane. Jasne, że kobiety zazwyczaj cenią sobie silnego mężczyznę, na którym mogą się oprzeć, ale nie oznacza to ciągłego podporządkowywania się mu. Można jako facet być silnym, niezależnym mężczyzną bez tego. Na przykład w moim bardzo udanym związku z Karoliną my ustalamy przy różnych działaniach, kto jest menedżerem i przejmuje przywództwo. I nie zawsze to jestem ja i nie mam z tym żadnego problemu. I też nie jestem przez to w tym związku postrzegany jako ktoś słaby. Typowe poglądy redpillowców w tej kwestii to słuchaj teraz uważnie. Mężczyzna musi zawsze mieć ostatnie słowo. Albo w związku nie ma miejsca na kompromisy, to facet prowadzi. <laughs> Albo też kobieta powinna słuchać swojego mężczyzny. Lub też związek dobrze działa wtedy, kiedy kobieta zna swoje miejsce.
Albo też inny wariant, dominacja mężczyzny to podstawa szacunku w związku. Albo też kobiety są zbyt emocjonalne, dlatego nie nadają się do podejmowania ważnych decyzji. To jest bardzo rozpowszechnione. Inny przykład, jeśli dasz kobiecie kontrolę, to związek ci się rozsypie albo ona cię zostawi. Albo facet musi być cały czas samcem alfa, bo inaczej straci szacunek u kobiety. <laughs> Albo też w związku powinno być tak, że mężczyzna decyduje, a kobieta podąża. Albo też kobieta jest od dbania o dom, a mężczyzna od zarabiania. Ten tradycyjny sposób pojmowania rodziny. Albo równość w związku to tylko wydumana teoria, bo praktyka wygląda całkiem inaczej. Lub też to my mężczyźni jesteśmy stworzeni do podejmowania decyzji. Lub równość jest przereklamowana, bo ktoś musi być liderem. Inny przykład to tradycyjny układ jest najlepszy, bo on przecież działa od wieków. Oczywiście nie zawsze usłyszysz takie deklaracje w rozmowie, zwłaszcza na początku znajomości. Dlatego warto znać takie pytania, którymi całkiem niewinnie możesz sprawdzić, jakie są faktycznie zapatrywania gościa w tym omawianym obszarze. Na przykład możesz zadać takie pytania. Jak definiujesz równowagę między mężczyzną a kobietą w związku? Lub też, czy uważasz, że kobieta powinna mieć wpływ na ważne decyzje w relacji? Albo też takie pytanie, jak radzisz sobie, jak masz odmienne zdanie niż kobieta, z którą jesteś w związku? Albo też, czy byłeś kiedyś w prawdziwym związku partnerskim? Potem możesz zadać pytanie, i jakie są twoje doświadczenia i wnioski z tego związku? To jest bardzo ważna kombinacja. Dalej, możesz zapytać, co właściwie sądzisz o współpracy kobiety i mężczyzny w związku? Albo też, czy uważasz, że kompromisy w związku są ważne? Lub też zapytaj, jak reagujesz, gdy kobieta się z tobą nie zgadza? Albo też, czy rola lidera w związku musi być z góry ustalona, czy przyjmowana w zależności od konkretnej sytuacji? Możesz zapytać też, hmm, czy relacja powinna być oparta na szacunku i zaufaniu, czy też na kontroli? Po tym ostatnim pytaniu, niezależnie co ci facet odpowie, to koniecznie zapytaj go, jakie masz doświadczenia z relacją tego rodzaju. Poza tym możesz jeszcze zapytać coś takiego, co sądzisz o równowadze w związku? Albo też, jak podchodzisz do podziału obowiązków w związku? Lub też takie pytanko możesz gdzieś tam wpleść, czy sądzisz, że role płciowe są sztywno określone? Albo możesz też zapytać, czy uważasz, że decyzje w relacji powinny być podejmowane wspólnie? Lub też możesz zapytać, co dla ciebie oznacza niezależność kobiety w związku? To jest dobre pytanie.
Możesz też zadać pytanie, czy uważasz, że tradycyjne podejście do ról płciowych jest ciągle aktualne? Pytaj i słuchaj uważnie, co i jak, podkreślam, i jak on ci odpowie. A jak nie będzie w ogóle w stanie rozsądnie odpowiedzieć, to zadaj sobie pytanie, czy naprawdę chcesz się wiązać z facetem o tak niskim poziomie intelektualnym. Pamiętaj, że mówimy teraz o poważnym związku, a nie jakiejś przelotnej przygodzie. I w poważnym związku zdecydowanie nie powinnaś obniżać poprzeczki. Kolejny rozpowszechniony pogląd, który powinien zdyskwalifikować faceta do poważnego związku, to jest takie powszechne nastawienie, że okazywanie miłości i emocji przez mężczyznę to jest przejaw jego słabości. Nawet niezależnie od tego, czy ten brak okazywania miłości przez faceta wynika z takiego przekonania, które ma, czy też ze zwykłego upośledzenia pod tym względem, bo i tacy też się zdarzają, bo to z takim facetem będziesz się czuła, jak będziesz w związku, no niepewnie i odrzucona emocjonalnie. No a twój związek z takim gościem stanie się chłodny i bardzo powierzchowny. Po co ci to? Jakie wypowiedzi, na jakie wypowiedzi musisz uważać? No typowe wypowiedzi faceta w tym obszarze, na które powinnaś zdecydowanie zwrócić uwagę, to na przykład nie jestem typem, który okazuje emocje. <laughs> Albo też miłość to tylko wymysł romantycznych filmów. Albo też lepiej być twardym niż miękkim. Albo też wypowiedź typu kobiety nie szanują wrażliwych facetów. Albo też nie jestem osobą, która mówi o uczuciach. To się często zdarza, że jak facet mówi. Albo miłość to słaba, którą inni wykorzystują. Lub też nie trzeba mówić o miłości, żeby ją czuć. To tak przeważnie mówią ci, którzy ją nie czują też. Facet musi być opanowany i nie okazywać uczuć. Albo też stwierdzenie, nie lubię czułych rozmów, bo to nie jest mój styl. Jeżeli obserwacja i analiza sposobu wyrażania się nie wystarczy i masz wątpliwości, jak z tym gościem jest, to wpleć w rozmowie następujące pytania. Na przykład, jak podchodzisz do okazywania emocji? Albo czy uważasz, że miłość wymaga otwartości? Lub też pytanie, jak według ciebie mężczyzna powinien wyrażać swoje uczucia wobec partnerki? To jest ciekawe pytanie, słuchaj uważnie. Albo, jak łatwo ci jest rozmawiać o emocjach? Albo, czy miłość jest dla ciebie ważnym elementem życia? I zapytaj go na przykład, jak radzisz sobie z emocjami? Też patrz na to, co on odpowie. Albo zapytaj, co myślisz o mężczyznach, dla których okazywanie uczuć to oznaka słabości? Zapytaj też, jak rozumiesz w ogóle bliskość emocjonalną? Możesz też zupełnie niewinnie zapytać nawet na samym początku, czy lubisz mówić o swoich uczuciach.
To pamiętaj, nie muszą być dokładnie takie pytania, jak ci powiedziałem, ale coś w tym kierunku. Jak zwykle przy wszystkich pytaniach patrzysz uważnie nie tylko na to, co ci facet odpowiada, ale też jak to robi. Jak już wspomniałem, jako kobieta masz pewnie choć trochę intuicji, więc też jej posłuchaj. A jak masz wątpliwości, to pamiętaj, to jest zły znak i zastanów się, czy z takim gościem naprawdę warto coś bliższego dalej robić. Jak już mówimy o emocjach, to przejdźmy do kolejnego znaku ostrzegawczego, a mianowicie do braku zrozumienia i bagatelizowania potrzeb emocjonalnych ciebie, kobiety. Tacy faceci generalnie uważają, że kobiety są zbyt emocjonalne i przesadzają w swoich reakcjach i w rezultacie ich uczucia, uczucia tych kobiet są często ignorowane jako histeryczne albo nieistotne. Oczywiście, jako facet muszę powiedzieć, no jest wiadomo powszechnie, że generalnie rzecz biorąc kobiety faktycznie są y, zazwyczaj bardziej zmienne emocjonalnie, co częściowo wynika z ich wychowania, a częściowo z huśtawek hormonalnych. No, takie jesteście, tak są, jesteście zbudowane. Huśtawki w, w normalnym cyklu miesięcznym. Temu ja nie chcę zaprzeczać. Jednocześnie doświadczony mężczyzna wie też, że wiele emocjonalnie dojrzałych kobiet potrafi nie dopuszczać, żeby te wahnięcia przybierały jakieś ekstremalne rozmiary i w dobrym związku nie stanowią one specjalnego problemu. Naprawdę. Ja to też mówię z własnego doświadczenia. Za to faceci, których trzeba zdyskwalifikować, no jak zwykle wrzucają panie do jednego worka i ich typowe wypowiedzi, na które musisz koniecznie uważać, to na przykład: przestań dramatyzować, to nic takiego. Albo kobiety zawsze przesadzają. Albo dlaczego musisz robić z igły widły? Lub też no, twoje problemy to jest błahostka w porównaniu do moich. No to jest typowe lekceważenie, prawda? Albo coś takiego. Nie rozumiem, czemu się tak przejmujesz. Albo nie musimy rozmawiać o emocjach, po prostu to zostaw. Albo też ja nie jestem od rozwiązywania twoich problemów emocjonalnych. Też się często zdarza. Albo też mężczyźni są logiczni, kobiety emocjonalne, takie są naukowo udowodnione fakty. Albo też dlaczego zawsze musimy rozmawiać o twoich uczuciach? Albo wiesz co, nie ma co tego analizować, zajmij się czymś konkretnym. Tyle takich wypowiedzi. Jeśli masz dalej wątpliwości i chcesz przetestować faceta w tym zakresie, to zadaj mu w rozmowie kilka z poniższych pytań. Na przykład, co sądzisz o rozmowach na temat uczuć w związku? Albo też, jak reagujesz, gdy twoja partnerka dzieli się z tobą swoimi emocjami? Albo, czy uważasz, że emocje są ważne w relacji? Lub też możesz zapytać, jak twoim zdaniem mężczyzna powinien radzić sobie z problemami emocjonalnymi swojej partnerki? To jest dobre pytanie. Zapytaj też, czy wierzysz, że wzajemne wsparcie emocjonalne wzmacnia związek? Możesz też zapytać, jakie są twoje sposoby budowania bliskości emocjonalnej z kobietą? Albo zapytaj, jakie masz nastawienie do rozmów o tym, co czuje twoja kobieta?
Albo zapytaj też, jakie znaczenie mają dla ciebie emocje w relacji? Możesz też zapytać, czy potrafisz słuchać, kiedy partnerka mówi o swoich uczuciach? Tu ma, wielu facetów ma problem z tym. Inne pytanie. Co mężczyzna powinien twoim zdaniem robić, żeby wspierać partnerkę w trudnych chwilach? No, tyle pytań, takie albo podobne, spróbuj zadać facetowi i te pytania powinny być zalążkiem twojego osobistego repertuaru, który powinnaś mieć, jeśli chcesz mieć partnera, z którym oprócz innych rzeczy, no on będzie też dla ciebie wsparciem emocjonalnym, co dla bardzo wielu kobiet jest ważne. Możesz też treningowo akurat te pytania zadawać różnym mężczyznom, też takim, z którymi ty nie chcesz mieć relacji, aby po prostu nabrać wprawy i wyczucia. Praktyka jest najlepsza. Zanim przejdziemy dalej, mam dla ciebie dobrą przyjacielską radę. Aby naprawdę zwiększyć twoje szanse znalezienia wartościowego partnera, zakwalifikowania się u niego i zbudowania z nim wspaniałego związku, przestudiuj nasz praktyczny podręcznik Sukces w relacjach damsko-męskich, który kupisz w naszym sklepie. No, za mniej niż cena, którą trzeba zapłacić za dwie pizze w Krakowie, no, dostaniesz ponad trzysta stron wiedzy, która bardzo zwiększy twoje szanse w tym ważnym obszarze życia. No a teraz wracamy do naszego rozpoznawania facetów, z którymi nie warto wiązać nadziei na poważniejszy związek. O kolejnym problematycznym obszarze opowiem Ci zaraz, ale najpierw ważne ograniczenie. To jest naprawdę ważne, żeby to powiedzieć. To, co teraz usłyszysz, jest użyteczne tylko, podkreślam, tylko pod warunkiem, że jesteś dojrzałą kobietą, która wie, co chce i nie chce w życiu gierek czy podchodów, tylko szuka partnera do takiego związku, jaki na przykład ja mam z Karoliną. Czyli partnera w harmonijnym i urozmaiconym związku, w którym w każdym obszarze życia ta druga osoba jest prawdziwym wzbogaceniem swojego partnera. W wypadku niedojrzałych kobiet, niestety to, o czym zaraz powiemy, jest z punktu widzenia faceta dość skuteczną metodą manipulacji, tylko że nie prowadzi go to do głębokiego związku. Więc ewentualnie oglądający mnie teraz redpilowcy, nie rzucajcie się proszę na mnie, że to, przed czym będę ostrzegał, to działa rzeczywiście na kobiety, no bo faktycznie działa, ale tylko na pewną grupę kobiet, z którą na przykład ja i każdy inny facet na poziomie, no nie chciał mieć do czynienia. Zobaczmy, o co chodzi. Mówimy tutaj o szeroko rozumianym podejściu, że związek to jest jakiegoś rodzaju gra, w której mężczyzna musi być o krok przed kobietą, by ją kontrolować, tą grę. I kobietę oczywiście też przy okazji. To prowadzi zazwyczaj do bardzo nieszczerych relacji, która jest, no taka relacja jest pełna manipulacji. Jako kobieta szukająca prawdziwego mężczyzny partnera, a nie tyrana, no, z pewnością tego nie chcesz. Rozpoznasz takie nastawienie faceta na przykład po wypowiedziach tego typu. Musisz trzymać kobietę w niepewności, inaczej stracisz kontrolę. Albo kobiety lubią, gdy mężczyzna jest trudny do zdobycia.
Albo nigdy nie okazuj kobiecie, jak bardzo ci zależy. Albo musisz ją ciągle testować, żeby wiedzieć, czy jest lojalna. Lub też nigdy nie ujawniaj swoich słabości przed kobietą. Albo też im mniej się starasz, tym bardziej ona stara się o ciebie. Lub też takie stwierdzenie, związek jest jak szachy. Wygrywa ten, kto lepiej gra. I tym podobne, podobne stwierdzenia. Jak już wspomniałem, no to są zasady, jak ktoś chce rzeczywiście manipulować niedoświadczonymi albo naiwnymi kobietami. Ale zakładam, że taką nie jesteś i tego rodzaju faceta naprawdę w życiu nie chcesz mieć. Na wszelki wypadek, zanim przejdziemy do pytań sprawdzających, jaki on jest, to podkreślam jeszcze raz. To ma zastosowanie wyłącznie w stosunku do dojrzałych emocjonalnie kobiet. No nie takich, które zatrzymały się mentalnie albo emocjonalnie na poziomie nastolatki. Pytania, jakie możesz zadać, jak myśli dany facet, to na przykład: co sądzisz o autentyczności w relacjach? Albo jak pokazujesz swoje prawdziwe ja w relacjach? Albo możesz zadać pytanie, co dla ciebie jest fundamentem dobrej relacji? Zobacz, co tu przyjdzie z powrotem. Albo zapytasz, jak radzisz sobie, gdy ktoś chce z tobą porozmawiać o uczuciach, o twoich uczuciach. Albo co sądzisz o rywalizacji w związku? Lub też zadaj pytanie, jakie znaczenie ma dla ciebie mówienie sobie prawdy w relacji? Możesz też zapytać, czy uważasz, że związek to jest rywalizacja między partnerami? I niezależnie od tego, co odpowie na to ostatnie pytanie, to poproś, uzasadnij to proszę i zobacz, co przyjdzie. Poradzisz sobie z takimi wskazówkami? Mam nadzieję, że tak. Pamiętaj tylko, żebyś słuchała nie tylko słów, ale też patrzyła, jak ten człowiek reaguje i odpowiada na takie pytania. I oczywiście słuchaj też przy tym swojej intuicji. Tej kobiecej intuicji nigdy nie wyłączaj. A teraz obejrzyj jeszcze ten pierwszy film, tu masz podlinkowany, przeczytaj komentarze pod nim i zacznij to stosować wobec facetów, którzy deklarują poważniejsze zamiary wobec ciebie. Poleć ten film innym znajomym kobietom, a sama zapisz się na mój newsletter. Będziesz od czasu do czasu otrzymywać różne wartościowe informacje. Do zobaczenia.